Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej dokonała inspekcji jednej z dwóch irańskich elektrowni jądrowych i potwierdzono, że Iran nie przestrzega podpisanej w 2015 roku umowy nuklearnej. Okazało się, że zapasy wzbogaconego uranu przekroczyły limit zawarty w umowie aż dziesięciokrotnie. Inspektorzy MAEA ustalili, że Iran zmagazynował łącznie 2105 kg wzbogaconego uranu. Co więcej, uran wzbogacany jest do poziomu 4,5%, a tymczasem Międzynarodowa Umowa Nuklearna dopuszczała składowanie maksymalnie 300 kg sześciofluorku uranu, co stanowi równowartość 202,8 kg uranu. Iran utrzymuje, że rozwijany program nuklearny służy wyłącznie do celów pokojowych. Prawdą jest, że nisko wzbogacany uran od 3 do 5% można wykorzystać do produkcji paliwa w elektrowniach jądrowych. Jednak do stworzenia bomby nuklearnej potrzeba zaledwie 1050 kg uranu wzbogacanego do poziomu 3,67%, które następnie należy wzbogacić do poziomu 90%. Sytuacja jest dość niepokojąca, ponieważ podczas gdy wcześniej Iran odmówił inspektorom z MAEA dostępu do swoich obiektów nuklearnych, teraz władze zgodziły się na inspekcję w jednej z elektrowni jądrowych, a drugi obiekt również zostanie poddany kontroli. To wskazuje, że Iran nie ukrywa rozwijania swojego programu nuklearnego, a tym samym naraża się na reakcję ze strony USA. Międzynarodowa umowa z 2015 roku została podpisana przez Chiny, Francję, Iran, Niemcy, Rosję, Wielką Brytanię i Stany Zjednoczone. Przed porozumieniem nuklearnym Iran wzbogacał uran do poziomu 20%, co oznacza, że praktycznie w każdej chwili może do tego wrócić. Jeszcze w 2018 roku władze USA jednostronnie zerwały umowę, przywróciły wszystkie sankcje na Iran i wciąż chcą dokładać nowe. Ostatnio Stany Zjednoczone nałożyły sankcje na firmy, które handlują ropą z Iranem. Władze w Teheranie uznały, że dalsze przestrzeganie umowy nie ma sensu, a szef irańskiego programu nuklearnego Ali Akbar Salehi zagroził ponownym rozpoczęciem wzbogacania uranu. Gdy weźmie się pod uwagę, że zarówno Indie, Izrael i Pakistan posiadają arsenał jądrowy, a Arabia Saudyjska chce pozyskać broń nuklearną z pomocą Chin, szybko można dojść do wniosku, że Bliski Wschód staje się najniebezpieczniejszym miejscem na Ziemi. Pozostaje chyba tylko żywić nadzieję, że ta beczka pełna prochu nie wybuchnie nam w twarz w najbliższym czasie.
Jeśli interesują Was tego typu treści, chciałbym zaprosić Was do obserwowania naszej strony internetowej zmianynaziemi.pl, na której pojawiają się artykuły, na bazie których później tworzone są odcinki na kanale. No i może jeszcze zachęcić Was do odwiedzenia innych tworzonych przez nas kanałów wraz z kliknięciem w dzwoneczek i włączeniem wszystkich powiadomień. Nawiasem mówiąc, słyszałem, że odsubskrybowanie i ponowienie suba również zdziała cuda, ale to oczywiście zależy od Was. Tak czy inaczej, życzę Wam miłego seansu.